Cześć, witajcie, zapraszam na sezonowe ciasto z truskawkami, dzisiaj w wersji z kruchym ciastem i bezową pianką. Potrzebnych będzie sześćset gramów truskawek, które myjemy, osuszamy, a następnie kroimy i najpierw przepłukujemy, a potem kroimy na małe kawałki. I truskawki na razie odstawiamy. Na bezową piankę bierzemy sobie cztery białka, szczyptę soli i pół szklanki cukru kryształu, to jest taki drobny cukier do wypieków. I to ubijamy sobie na średnich obrotach miksera około dziesięć minut. Ja w tym czasie zrobiłam ciasto kruche, ale jeżeli nie macie miksera stacjonarnego, to zróbcie to po kolei. Na ciasto kruche dwie szklanki mąki, trzy czwarte szklanki cukru pudru, jedna łyżeczka cukru waniliowego i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. I te sypkie składniki mieszamy sobie w dużej misce. Do tego dodajemy sto czterdzieści gramów miękkiego masła i wyrabiamy do powstania kruszonki. Następnie do tej kruszonki dodajemy cztery żółtka i wyrabiamy ponownie. Ciasto jest dosyć suche, więc ja dodałam do niego jeszcze łyżkę kwaśnej śmietany, ale jeżeli będziecie mieć duże żółtka, to być może ta łyżka śmietany nie będzie potrzebna. I to ciasto dzielimy sobie na dwie części, z czego jedną zawijamy w folię spożywczą, a następnie chowamy do zamrażalnika, po to, żeby łatwiej się potem ścierało na tarce. Drugą część natomiast wykładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Ja sobie takie małe kawałki rwałam w dłoniach, a następnie wylepiałam tą blaszkę za pomocą palców. To było bardzo proste, bo ciasto jest bardzo plastyczne. I takie ciasto nakłuwamy sobie widelcem, żeby za bardzo nie urosło podczas pieczenia. Sprawdzamy bezową piankę, czy cukier się w niej rozpuścił. Jeżeli tak, no to ja w tym momencie odłożyłam już mikser. Natomiast na kruche ciasto wysypujemy trzy łyżki kaszy mannej, po to, żeby wchłonęła nadmiar soku powstały z truskawek. Truskawki są bardzo soczystymi owocami, więc będzie to potrzebne, żeby ciasto kruche nie wyszło potem mokre. I na to wykładamy przygotowane wcześniej truskawki.
I rozkładamy równomiernie i wyrównujemy. Na truskawki wykładamy ubitą pianę z białek i ponownie wyrównujemy. I na tą pianę z białek ścieramy ciasto wyjęte z zamrażalnika. I to jest ostatnia warstwa ciasta. I ciasto pieczemy sobie w stu osiemdziesięciu stopniach przez trzydzieści minut, grzałka góra-dół. Ciasto jest gotowe, to jest przepyszny wypiek, wszystkim w mojej rodzinie bardzo posmakował, naprawdę sezonowy. Myślę, że koniecznie powinniście przetestować, jeżeli jeszcze takiego ciasta nie robiliście. Dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!